W dniu dzisiejszym mamy uroczyste otwarcie naszej platformy logistycznej F M w Głogowie. Świętujemy uroczyste otwarcie naszego miejsca tutaj w parku logistycznym Panattoni. Na chwilę obecną zatrudniamy około stu sześćdziesięciu osób wraz z pracownikami zewnętrznymi. Jesteśmy operatorem logistycznym dla naszego klienta Fressnapf, czyli Maxizo. Realizujemy zamówienia klientów indywidualnych, czyli, czyli realizujemy biznes e-commerce.
Jest to wspaniała inwestycja i praktycznie ciężko uwierzyć, że jeszcze niedawno byliśmy w tym miejscu na wkopaniu kamienia węgielnego. Inwestycja została zrealizowana wzorowo, osiągnęliśmy wszystkie cele i uważam, że możemy być z niej bardzo zadowoleni. Z tego miejsca chciałem też podziękować panu prezydentowi miasta Głogowa. To pokazuje, jak ważna i istotna jest to inwestycja dla, tak dla miasta, jak i dla regionu. Potencjał Głogowa jest olbrzymi, chcemy go dalej rozwijać, chcemy być w tym miejscu i budować kolejne centra logistyczne, miejsca, w którym będzie funkcjonował duży biznes.
Zapraszam na scenę pana Rafaela Rokaszewicza. Wielkie brawa! Jedno pytanko, słuchając tych wielkich liczb, miałbym ochotę sparafrazować klasyka. Mają rozmach, co?
Mają, mają, już to powiedzieliśmy na samym początku, wchodząc tu na tę halę, piękną halę. Szanowni Państwo, ogromnie się cieszę, że możemy spotkać się dziś na otwarciu tej hali, witając w gronie głogowskich przedsiębiorców i Panattoni, i F M Logistic, i oczywiście Maxizo. To ogromna chwila dla nas, dla naszych mieszkańców. I rozmawialiśmy tutaj zaraz po wejściu o różnych rzeczach, o sprawach technicznych, o powstawaniu tej hali, jak to było jeszcze rok temu, jak w namiocie spotykaliśmy się murowując kamień węgielny. Ale myślę, że wśród tych wszystkich słów dla mnie najważniejsze, co usłyszałem, to, że udało się skompletować wspaniałą załogę. I jestem dumny z Głogowian, dumny z tych mieszkańców, którzy z okolic również znaleźli tutaj swoją pracę. To zespół stu pięćdziesięciu osób, który znalazł swoje miejsce, mam nadzieję, na długie lata i będą tworzyć też przyszłość tej strefy inwestycyjnej. Od samego początku współpraca z Panattoni, ale także F M Logistic układała się wzorcowo i mam nadzieję, że rozwój również zaplanujemy wspólnie, bo te rzeczy już się dzieją. To pierwsza hala, mamy kolejne tereny nieruchomości już sprzedane dla firmy Panattoni.
I jak widzicie, nie poprzestajemy na tym, bo chcemy, aby to było wyjątkowe miejsce o bardzo dobrym standardzie. Dlatego może teraz niekomfortowy dojazd tutaj do tej hali, bo jesteśmy w trakcie przebudowy drogi dojazdowej. Chcemy, aby tutaj można było dojechać i rowerem, i autobusem, i samochodem, i oczywiście tirami, które będą stąd rozwozić towar po Polsce i po Europie. Szanowni Państwo, jeszcze raz dziękuję za tę wspaniałą współpracę wszystkim naszym partnerom i pozwólcie, że na koniec wręczę taki plakat głogowski, który już wiem, że będzie musiał być zmieniony. Następna edycja tego plakatu, bo są tutaj charakterystyczne obiekty i miejsca dla Głogowa, ale brakuje tej hali, wielkiej hali, która, która stała się nie, nierozerwalnym krajobrazem Głogowa. Widać ją z daleka, widać ją ze wszystkich dróg dojazdowych. Życzę Wam wszystkim powodzenia, całej załodze, wszystkim współpracującym, aby to było miejsce, w którym się odnajdziecie, w którym będziecie się spełniać zawodowo.